Dobra, gdzie on jest? Jego misja powinna być skończona właśnie teraz. Widzę, że kombinat nawet i tu panuje. Dobra robota w rozwaleniu pozostałości, więc wyeliminowałeś cel? Dobra robota. Dobra. Widać, że zebrałeś z niego parę łupów. Pozwól, że dodam do niej ulepszenie. Proszę bardzo. Teraz idź do tej placówki, bo tam cel, który zabiłeś, przywołał swoich braci, więc idź ich zabić. Jeszcze jedna rzecz. Powiadamiaj mnie o każdych rzeczach, które będziesz robił. Ja tylko cię mogę namierzać, ale nie widzę, co robisz, więc daj znać. Coś długo go nie ma. Zobaczmy, jaki jest jego stan. Dobra, nie ma czasu, muszę tam iść. Czuję tu aktywność wybuchu z bomby atomowej. To by miało sens. Dobrze jednak, że oni nie żyją. A więc to tutaj przetrzymywane są te artefakty. Jest mało czasu do momentu, aż będą aktywne. Jest i on, chodźmy. Dobra, a więc jego ciało powinno gdzieś leżeć, więc zaraz zajmę się leczeniem nim. Ktoś tu miał niefortunny wypadek. Jednak te łóżko szpitalne mi się przyda. A teraz idę poszukiwać, gdzie on wylądował. Tu są, dobra. Teraz wystarczy działać na nim i już sam dojdzie do sił. Powinien zaraz ożyć. Jeśli chodzi o mnie, ja idę.
No widzę, że jesteś cały. Powiedz mi, wiesz coś o Worcie albo artefaktach? Co? On żyje i jest w mieście. Kurwa, to szybko. Bierz jakieś posiłki i idziemy tam. Ale już. Masz ich, Krel? Świetnie. Teraz słuchajcie mnie. Zmierzamy do południowej strony miasta. Dobrze, więc jesteś pewny, Krel, że to tutaj? Dobra, wskakujcie i idziemy go skonfrontować. Krel, ty prowadzisz. Patrzcie tam, widać te światło. On już przygotowuje się do rytuału.
Czyżby to znowu wy? Jest jak się spóźniliście, klątwy zaraz zostały wypuszczone.
Wiecie, co robić. Kiermasz do iteracji. Proszę o konieczne wysłanie dodatkowych posiłków do kanalizacji południowej strony miasta. Widzicie go tam? Trzeba go zabić.
Widzę, że jesteście na tyle uparci, że nie przestaniecie myśleć. Okej, rozumiem. Zabijecie mnie, zabijecie ten świat. Klątwy już zaraz na 100% się wydostaną i nie możecie nic z tym zrobić.
Chwila, nie, co wy robicie? Czy wyście powariowali? Zniszczyliście świat. Biegiem do iteracji. Nie prosiłem was o strzały. Cholera wie, czy te całe klątwy się dostały do systemu iteracji. Idźcie już, dopóki nie jest za późno. Błagam, niech ja zdążę na czas. Przestańcie robić to, co teraz robicie. Żądam tego. To jest dla iteracji.
Uwaga! Użytkownik Kiermasz został wyrzucony jako ranga lidera. Nowy lider to niezautoryzowany.
Proszę, nie rób mi nic więcej. Coś ty mi zrobił? Przywróć to teraz.
Uwaga, rozpoczyna się proces usuwania jednostek poprzedniego lidera. Zaczynanie teraz. 10 sekund pozostaje. 5, 4, 3, 2, 1.
Jak mnie wszystko teraz boli, i w sercu, i fizycznie. Tyle czasu poświęconego budowania tego całego miejsca, tylko po to, by mieć je odebrane. Dlaczego akurat mi się to musiało stać? Przepraszam bardzo, ale co to za Ała, moja głowa, co się dzieje?
Przepraszam bardzo, ale czym ty jesteś? Hej, hej, kolego, może trochę dystansu, co? Nie dotykaj mnie, ty kreaturo. Dobra, szybko, cholera, gdzie była ta kusza? Bingo, hej, tempa pizdo, wpierdalaj to. Słuchajcie, nie wiem, co się stało, ale poproście Mariusza, by przygotował sprzęt do odwożenia go. Tego dziwnego czegoś ma się na myśli?
No. Nie wiem, czym ty jesteś, ale odwiozę cię gdzieś, gdzie nie będziesz stwarzał zagrożenia dla ludzkości.
Co się tu stało? Co to za miejsce? Nie pamiętam za bardzo, co się wydarzyło, ale pamiętam, że on brał w tym udział. No niech ja ci wyciągnę tą strzałę. A, jest git. Żyjesz jeszcze? Wszystko git? No, dobrze, że jesteś cały. Chyba jesteśmy przyjaźni do siebie teraz, prawda? Świetnie. To teraz wydostańmy się z tego pierdolnika. Jezu, uważaj. Dobra, był to chociaż bezpieczny spadek. No cóż, gdzie my teraz idziemy? Tam? No dobra, jeśli jesteś pewny, chyba znowu będziemy musieli zrobić ten spadek co wcześniej. Też to czujesz? Jakby niedaleko już było. Wyjście? Daję tobie honor naciśnięcia tego przycisku. Gdzie my jesteśmy?
Nie mam pojęcia. Ja potrafię gadać?
Jezu, dosłownie strzał w dziesiątkę. Fajnie tu jest. Ech, nie chce mi się leżeć. Porozglądam się po tym domu. Albo ze mną jest coś nie tak. Albo ta część podłogi wygląda podejrzanie. No cóż, zawsze warto zobaczyć. Oho, czyżby piwnica? Do kogo należy ten dom, bo wygląda zajebiście. System tych wentylacji raczej nie jest za duży, więc porozglądam się tam. Strych też dosyć fajnie wygląda. Oj, czyli to prowadziło do jego pokoju. Siema, jak tam? Ej, ej, spokojnie, to tylko ja.
Cholera, wybacz, dalej jestem trochę podczas tej fazy. Proszę cię, nie rób tego nigdy więcej.
Dotrzymuję ci słowa. Patrz w ogóle, co tu jest. Jedziesz ze mną?
Wiesz co, ja wolę na razie tu zostać, żebym żadnych szkód nie wywołał.
Sprawiedliwe, dobra, to ja się przejadę po mieście. No cóż, to startujemy. Ale fajnie się tym jedzie.
Co to było? Kto normalny o tej godzinie takie żarty robi? Przecież nikogo tu nie ma.
Teraz to serio jest dziwne. Czemu prądu nie ma? Raczej nic groźnego się tu nie stało. Kto to teraz o tej porze? Znamy się? Nie sądzę. W czymś mogę pomóc? Halo, żyjesz, koleś? Więc to wasza sprawka. Rozbicie szyby, wyłączenie prądu. To wy. Powiesz coś, a ty? Nie wiem, kim jesteście i czego chcecie, ale nie pojawiajcie się tu nigdy więcej.
Wszystko dobrze? Co się dzieje?
Sam nie wiem, musisz się spytać ich.
Widzę, że jesteście wytworem tych idiotów. Oni wcale nie są dobrzy. Ja mam ich dość, więc... I ja nie chcę was widzieć. To było dosyć dziwne spotkanie. Tak w ogóle nie spytałem, jak masz na imię. Ja jestem Kiermasz.
Gdy byłem u tych klątw, to coś tam gadali, że jestem prototypem B777 czy coś takiego.
Takie coś. Nazwę cię Brelmo.
Podoba mi się ta nazwa, ale wiesz co, ja już idę spać.
Spać. Okej.
Ach, kolejny dzień.
To znowu wy? Czego wy chcecie? Nic wam nie zrobiłem. No może oprócz wywalenia was z mojego domu. Dobra, jeśli tak mówicie, chodźmy do tego mechanika. Dobra, idźcie już, ja to ogarnę.
Wiecie co, myślałem, że pomyśleliście, że mój się zakrzykiem czerwony stwór jest świeży po ucieczce z operacji, więc to miałoby sens, że on jedzie samochodem po moim ciele. Jeśli już macie kiermasza, to jest znacznie lepiej, bo powinien być zajęty, więc czerwony ten powinien być teraz zajęty, więc idźcie po niego i sprowadźcie go.
Więc to znowu wy. Mówiłem, że nie powinno was tu być. Gdzie ja jestem?
Więc oto B7 zatrzymał się własnej osobie. Wiesz, pewnie możesz określać parametry. Przy okazji, jestem członkiem wielu artefaktów. I nie, wcale nie jestem z tego dumny. Jakbym wiedział, że skończy się to tym, że uciekniesz, to bym poszedł z tobą. Teraz skoro tu jesteśmy, to jest sporo czasu, żeby pogadać. Jeśli chodzi o mnie, to tego czasu nie będę zabijał. Chciałbym ci tylko powiedzieć, że kiedy przyszedłeś, na początku eksperymentu, że chciałbyś coś zaoferować, bo widzę w tobie nieograniczony potencjał. Coś słyszałeś? Jeśli będziesz udawał, że jesteś zapyta kierowca, to wynagrodzimy cię wszystkim. Pomocą, czasem, wszystkim, co będziesz chciał. Tak jak jesteśmy umówieni.
Tak jest, szefie.